Elo, pierwszy quiz. Czy odpowiesz na najtrudniejsze pytania z teleturniejów? Rozpocznij test. Mamy 30 sekund, żeby odpowiedzieć. Czytajcie, macie, widzicie? Każdy z czterech
Który
Ta,
Kogo?
Mateusza.
No
Mateusza.
No.
Jana, debilu!
Kurwa.
Nazwisko ilu postaci...
Nazwiska ilu postaci historycznych pojawiają się w tekście polskiego hymnu?
Ile?
Trzech chyba trzech.
Trzech?
Tak.
Dobrze, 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 dobrze.
No.
O jest!
Znajdź błąd...
Znajdź błąd w technikach.
Ach, ach, ech, no. Co? A chuj wie!
Bo...
Ostatnie, ostatnie.
Jak, czemu?
Nie wiem. Na pewno tak.
Pierwsze, dobrze, pierwsze, widzisz?
O!
To jest dłuższe.
Co? Rzeka Amazonka, granica Ameryki... Kurwa mać, co jest dłuższe?
O kuźwa.
Rzeka Amazonka, tak? Czy nie?
Chyba ta, chyba ta.
A no, na pewno.
Kurwa, granica!
O kurwa.
Dobrze. Który owoc nie jest dla botanika jagodą? Banan, borówka, Banan, no.
Banan.
Banan.
Balina! Największej glukozy zużywa...
Mózg, kurwa, mózg.
Dobrze, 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 mądry jesteś.
No dobrze.
Spadać w dół, cofać do tyłu to przykłady błędów językowych zwanych potocznie masłem maślanych, jaka jest ich nazwa? No nazwa jakiś.
Myślał.
O, tak.
Imcho, często spotykane.
Na forach, co?
To. Dobra.
O!
A, to.
Czy liczba dni w roku może być liczbą pierwszą?
A chuj, może być chyba.
Nie, nie, nie może.
No to ja nie wiem.
Nie może być.
Co?
<laughs> Cięciwa okręgu może być.
Cięciwo. Jezus Maria.
Kurwa, czym może być?
Promieniem, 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 na pewno promieniem.
Debilu jebany, kurwa!
<laughs>
Na fladze amerykańskiej jest 13 czerwonych i białych pasów, który jest więcej?
Dobra.
Co? Na fladze amerykańskiej 13 czerwonych, to których jest więcej? Tyle jest, tyle samo jest.
No to kurwa, czemu jest tylko to do odpowiedzenia?
Nie, nie, białych, białych, białych.
Białych! Czy ty kurwa jebana ty?
Ja pierdolę.
Talia to mitologiczna opiekunka.
Gier karcianych.
Tak? Kurwa!
Nie.
<laughs> Ja pierdolę!
Tak.
<laughs> W dupie ten quiz mam, on gówno.
No w dupie, dobra, kolejny robimy.
No jebany, quiz inny dawaj, no.
Dobra, kolejny, kolejny. Brainroty będziemy
O kurwa.
O!
rozpoznawać.
Tripi Trop, który to jest?
Który to jest?
To jest chyba ten z nogami, ten, albo ten słoń, to jest ten słoń z sandałami, kurwa, wikinowymi.
A tu jest słoń z sandałami?
Ten kaktus, kaktus.
Kaktus znaczy, kaktus, słoń z sandałami chyba.
No gdzie on jest?
No tam pod
A to?
No,
Sahurem.
To?
O kuźwa.
a kurwa, to nie.
Dobrze, na zielono jednak jest chyba, czy nie?
Dobrze?
Nie, nie, było na czerwono.
Aha, a to nie jest ten, kurwa, ten pierwszy?
A ten, a może ten, no. Nie, co?
Kurwa, też nie.
Czekaj.
A ten krokodyl, kurwa?
A to może... Nie, to nie. Kurwa, masz.
Ten krokodyl może. Nie, to jest ten rekin chyba, nie.
A, już od nowa trzeba robić, od nowa, od nowa.
O, jest, dobra. Balerina cappuccina to jest to obok. To jest ta.
O, no.
Teraz, no, no, no.
No, chimpanzini
To będzie ten banan.
Bananini.
to jest banan.
To musi być, no.
No, no, no. To będzie ten, kuźwa.
Gombo, bini, guzini. Co to jest?
Ta kaczka może, ta kaczka może.
To jest ta kaczka, to jest ta kaczka, to jest ta kaczka.
No, dobra, no. Burbal.
O kurwa.
Baloni Loli, kurwa. To tam tą planetę zaznaczył w sumie.
Który to kuźwa? To?
Nie, tam niżej tą planetę, kuźwa.
To? A to!
Tam krowa, no, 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 nie.
No debilu!
O pierdolę.
To! O też nie.
Weź tego konia zaznacz.
No.
Którego? Jak tu
Tego konia z butami na samej górze, na środku.
O no.
No pierdolę.
O kurwa, jednak nie.
No to było, patrz!
A, tu, Sahur.
To.
Tung tung, no.
Lawaka, sutu... A to Satur...
Tu jest planeta, tu jest.
Nita to musi być. No.
No.
Bri, bri.
Bri, dikus, dikus.
Wikus, dikus.
No to może.
Ten z...
Z lodówką ten może.
No, no, no.
Może.
Nie, kurwa, czemu? A to?
A
A to?
A koń, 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 bo bri bri, kurwa, koń może.
tutaj?
No nie, to będzie to, ten ptak.
A to kurwa.
No.
A, o, no. Frigo Camelo.
Frigo Camelo, no to będzie ten
Kamera to musi być, no.
To będzie, no.
wielbłąd, no krokodilo
Jak Bombardiro
Bombardier to to.
to ten.
Krokodilo Truchina.
Może ten kot.
Ninja.
Które?
No.
To?
Trulimero. Nie, to nie będzie ten, to jest Cappuccino Assassino chyba. Ten.
No to ten kot może.
A. No. To prawie.
Który, gdzie jest kot? Aha, to. No dobrze, wiedziałeś. Bry, bry.
To jest ten no, nosacz.
Bry, to jest ten nosacz.
No.
No. Eko, kawalo.
Wirtuozo, no to koń, bo on wirtuozem jest.
To tak. O, to.
O.
To jest cappuccino, no.
Girafa to będzie to.
Albo Frutodilo, no to ten krokodyl.
O, to musi być.
No.
Tralero,
Tralero
Tralalelo.
tralala, to to i to.
to jest lili, lili, lila, lila, no.
Pa, jacy dobrzy jesteśmy.
Znakomicie.
Hurra, znamy wszystkie brainroty, kurwa.
Jezu.
85, kurwa, zajebiście. O, jeżeli przestraszyło cię to zdjęcie.
Ujo.
Jezus, boję.
Jo, pierdolę.
No tak, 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 tak.
Jo, tak, przestraszyło mnie.
Nie, nie, nie.
Kurwa, no.
O ja
<laughs> Zła odpowiedź, kurwa.
<laughs>
Prawda czy fałsz, ananasa potrzebuje co najmniej 2 lat, aby wyprodukować owoce. Prawda czy fałsz? Mów.
Tak, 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 tak.
Dobra.
Nie!
Kolejki górskie były wynalezione, aby umożliwić... No, tak?
Nie wiem.
Fałsz, fałsz.
Fałsz? Dobra.
Nie!
Współczesna została wynaleziona przez Johna Toiletę.
Ja na pewno tak.
<laughs> Nie wiem. Bo tak.
<laughs> Kurwa ma.
Na pewno tak.
Kurwa.
Kurwa!
Prawda. Gepardy miauczą jak koty domowe, tak,
Tak, tak, tak, tak, tak, tak, tak.
Tak, tak, no, no.
no. Technicznie pingwiny nie są ptakami, są ssakami, prawda.
To jest prawda, prawda, prawda.
Tak, tak. Ale co?
Fałsz!
Tak.
Prawda, czy na chmura cumulus waży ponad...
Kuźwa.
Tak, czy nie?
Nie wiem.
Ja myślę, że nie.
Prawda, kurwa! Disney jest właścicielem Coca-Coli? Tak. Nie, kurwa, nie wiem.
Nie.
Prawda czy fałsz, telewizory nie były dostępne w domach prywatnych aż do 1949.
Chuj wie.
No, tak.
Chuj wie, prawda. <laughs> Kurwa, fałsz. Zielony kot w filmach Matrix opiera się na przepisach sushi? Nie wiem, fałsz. Prawda, kurwa.
To jest,
O, prawda.
Firma Nintendo została założona w latach 80.
Ja nie wiem.
no, tak, prawda.
Dobra.
Nie!
Banany to rodzaj jagód? Tak, bo tam już było, no.
To, no.
No.
Dobrze, przeciętnie.
No, przeciętny,
Dobrze.
Przeciętnie inteligentni jesteśmy.
to niech wypierdala ten koleś, kurwa.
No jebać go.
Co ty zrobił, kurwa.
Jak często bierzesz
O!
O!
kąpiel? No, to
Ja
No tu się trzeba
uśrednijmy.
ostatnie.
zastanowić.
Ja ostatnie. Tak szczerze.
Ja nie biorę. Po co mi kąpiel, kurwa?
O, ostatnie daj, ostatnie.
No dobra.
Ja nie mogę, już mam dreszcze, jak patrzę na drugie pytanie.
No, <laughs> kurwa! To quiz dla ludzi o mocnych nerwach.
No, nigdy, nigdy.
Nigdy, kurwa. Jak często używasz? Nigdy.
Nigdy.
Jak często zmieniasz podkoszulkę?
No, co
To 3 dni.
Co 3 dni, nie?
3 dni.
No.
Rzadziej, no.
No. Jak często myjesz włosy? Ja włosów nie mam.
To
O,
To ja nigdy.
nie wiem,
to jest nigdy.
Nigdy.
ja też nie.
Jak często myjesz ręce?
Jak muszę.
O!
<laughs>
<laughs> Tak muszę.
Kurwa! Rzadziej niż 5 razy dziennie to jest najgorsza <laughs> odpowiedź, kurwa. Ale co damy, mniej niż 5 razy dziennie, czy rzadziej niż 5 razy dziennie?
Kilkanaście razy dziennie? Mniej niż 5 razy, mniej niż 5 razy.
Chyba mniej, mniej.
Czym zasłaniasz nos, gdy kichasz?
Nie. Niczym.
Niczym.
Niczym, kurwa, wiadomo co jak.
<laughs>
Smarka, zawsze smarkam na każdego.
Homoseksualistą nie jestem, kurwa.
Daj łokciem, kurwa.
<laughs>
Łokciem? <laughs> No łokciem, kurwa.
Albo rękawicę w rękę ze smarkam.
Tak. Czy myjesz ręce po... <laughs> No co ty?
Nie.
Jak często zmieniasz bluzę? No ja nigdy, jak widzicie, cały czas w tej samej koszulce na każdym filmiku jestem.
No tak.
<laughs> Daj, ta, no.
Rzadziej niż coś ty. Jak często używasz
Nie.
Nigdy.
antyperspirantu? Nigdy. Brudny żul.
Brudny żul.
Trudny żul.
Kurwa, ale o alkoholu nic nie było w tym quizie nawet.
<laughs>
O.
Co gdy jest minus 10 stopni na dworzu? Sama koszulka lub bez koszulki?
No sama kosz.
<laughs> Bez
O.
No, <laughs>
koszulki, kurwa.
Nie.
Jak ważna jest dla ciebie wygoda?
Ta, to trochę tak, trochę.
No też dla mnie trochę tak.
O.
No krzesło wygodne, żeby plecy nie bolały. Czy kochasz alkohol?
Tak.
Jesteś... O tak, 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 to nawet nie...
Tak, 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 tak.
Po pierwsze trzy, kurwa, wyrazy. Czy brzydzi cię grzebanie w śmietniku?
Nie.
<laughs> Nie, nie,
Nie.
Nie.
nie. Czy dużo
O, tak, tak, tak.
Mi się
przeklinasz? Tak. Ale staramy się mniej, bo mi YouTube filmy blokuje, kuźwa.
Tak.
Czy lubisz?
Lubisz palić?
O.
Kocham, kocham, kocham.
Kocham, kocham, kocham.
<laughs> Jesteś stworzony.
Tak.
<laughs> Jesteś stworzony do bycia żulem.
<laughs> No.
Czy za piwo polizałbyś kierowcę autobusu?
Ja tak, ja tak.
Tak, no, no. Ja bym za piwo
Za piwo? No.
Ale to jest tak, po to się żyje, napisane jest.
to... Aha.
No, może być.
No, no, może być.
No dobra. Czy za piwo zrobisz dla koledze?
No.
No, <laughs> bicie kustosza, ty możesz się wstrzymać od odpowiedzi. A ty, Sławek?
Ale tam pisze, że no homo, to za piwo.
Tak, ale...
No kurwa, no. <laughs>
Ale za piwo?
Kurwa.
To podchwytliwe, weź, pomiń to pytanie może.
Nie no.
To pomijamy tutaj, żeby tej nie oceniali nas widzowie za bardzo.
To ciężki.
Czy za piwo golisz pachy?
I tak już nie golę, no weź to
Nie.
No.
Nie.
I tak już go, no.
ostatnie, po chuj to.
Czy za piwo zrobisz fikołka przed ołtarzem?
Pewnie, tak.
Tak.
No, no.
Czy za piwo opublikowałbyś zdjęcie swoich stóp? Tak.
Tak.
Czy za piwo zjadłbyś zdrapkę? A co to za pytanie, kurwa?
Zupełnie.
Czy za piwo krzyknąłbyś pożar na basenie? Tak.
Nie.
Tak.
Czy za piwo głośno jękniesz w toalecie publicznej? Tak. Czy za piwo zostałbyś kierowcą autobusu? Tak.
No.
Kurwa, no nie chciałem dać! Nie chciałem być kierowcą autobusu.
<laughs> Prawda, jest już taki jeden.
Pierdolę ten quiz, kurwa. Muszę ok wybrać. Który wybrać? Lewy czy prawy?
Ja bym po lewej wziął.
Ja po prawej.
No.
A ty? Wbicie kustosza.
No też ja praworęczny jestem, to jest.
To dobra.
Dobra. Który zawód wiąże się z twoimi zainteresowaniami?
To nie, bo to nie,
Żaden. Żaden.
Muzyk.
to nie, to już nie możemy go kontynuować, tego quizu.
Muzyk ja dam, bo to ja raperem jestem z zawodu. Czy stresujesz się przed wystąpieniami publicznymi? Nie.
Nie.
W dupie to mam, kurwa. Czy jesteś dobrze zorganizowany, systematyczny?
No.
Nie.
Ja też nie.
Po co kurwa to się organizować?
No. Czy lubisz rysować? Tak. Ja lubię, ja bardzo dobrze rysuję.
Tak, tak, tak.
Czy potrafisz podejmować szybkie decyzje? Tak.
Ja nie.
Tak.
Tak. Czy nauka języków obcych sprawia ci trudność?
Nie.
Nie. Czy lubisz słuchać muzyki? Nie. Ja nie lubię. A wy?
A ja nigdy w życiu chyba żadnej piosenki nie
Ja nigdy nie słuchałem.
A, ja nie lubię muzyki.
słyszałem.
Kto słucha muzyki, ten kurwa!
Mam pedał jebany.
Wypierdala!
Wypierdalać mi z tego filmu, jak ktoś muzyki słucha tutaj, kurwa.
<laughs> O.
Załóżmy, że zaraz pokażę ci jakiś dziwny pod każdym względem przedmiot, na co pierwsze zwrócisz uwagę. No na nic, mam wyjebane to mi tutaj pokazać co.
Dlaczego to służy?
Do czego to służy? Co to kurwa jest?
No, dlaczego służy takie coś?
No.
No, w dupie mam ten kurwa przedmiot. Czy kłamstwo przychodzi ci z łatwością? Tak.
Taca kłamać tylko
Ja nigdy nie wiem.
Ja zawsze kłamię, kurwa, jeszcze kurwa w internecie, jak ktoś o coś mnie pytał, nigdy prawdy nie powiedziałem, kurwa.
trzeba tylko.
<laughs>
Czy potrafisz grać na jakimś instrumencie?
Ja na niczym nie umiem grać.
Ja też nie.
Ja nie umiem nic, kurwa.
Kurwa, co chciałbyś kolekcjonować?
Nic.
Nic, kurwa.
Po co mi coś kurwa kolekcjonować?
Nic.
No tylko kurwy coś kolekcjonują.
No. Śmieci.
No kurwa, żule jebane, kurwa.
Śmieciarze jacy.
Śmieci do domu przynoszą.
No puszki od piwa, kurwa.
No kurwa.
<laughs>
A czemu tu nie ma napisane, że nic, kurwa?
No, daj, że tam z zainteresowaniami
O, daj to no.
Muszelki, kamyki, liście.
<laughs> Daj mu szelki, kamyki, liście.
Coś.
puszki po piwie.
No, <laughs> muszelki, kamyki, liście, kurwa i chuj.
<laughs>
Liście będę zbierał.
No, gdzie czujesz się lepiej? A w środku. Ja nie lubię z domu wychodzić, bo to bez
No.
Kurwa.
sensu.
Knur lubi tak wypierdala.
Debil, tylko debil z domu wychodzi.
No.
No.
Do której grupy byś się przypisał? Ekstrawertyk, introwertyk. Ja do
Ja nie wiem.
No.
żadnej, kurwa, w dupie ich mam, kurwy jebane.
No.
To jeba dzik.
To jaki dać, kurwa? Ja nie wiem.
No, daj co chcesz.
No.
Introwertyk. Inteligencja językowa. Dobra, kurwa, która z poniższych cech najbardziej irytuje cię w innych ludziach?
Wredota.
Że jak ktoś ciamajdą jest ślamazarą taką.
Tu lekkomyślność?
Bezmyślne się był.
Infantylność?
A infantylność to może być coś taki
No, infantylność, no.
No, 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 no.
Czego najbardziej się boisz?
Ja się niczego nie boję.
To też niczego, kurwa, niczego się nie boję.
To też nie, kurwa.
O czym najczęściej myślisz?
O piwie.
No, że się nabzdryngolić.
O niczym tu, o tych rzeczach co tu, to o niczym.
No niczym, kurwa. Który nagłaśniany temat z roku 2020 najbardziej cię zmartwił? Mnie żaden chyba.
Tu na ostatnią to nic, w dupie wszystko miałem.
No to jeszcze chcę przeczytać, co tu jest. No nic mnie nie zmartwi, w dupie to mam wszystko, co tutaj napisane jest.
No nic, mi tu nic nie interesowało.
Która definicja szczęścia najbardziej do ciebie przemawia?
<laughs> Żadna.
<laughs> No kurwa.
No.
Ale czekaj, może picie piwa tu jest gdzieś.
Ej, no.
Spełnienie marzeń, no to nie, to ja i tak już piję piwo.
Udawanie się pasją, czyli nabzdryngolenie się.
No właśnie. Posiadanie wysokiego standardu życia, ja posiadam wysoki standard życia, mogę piwo codziennie pić, to nie muszę go podnosić.
Żadne z powyższych, kurwa. To po co mi coś więcej?
To żadne z powyższych. To jest twoją najcenniejszą własnością.
Piwo.
<laughs> Kuźwa. To jest, nie, talent.
Coś innego, coś innego.
Coś innego.
No, no.
Kurwa, ale mój talent do hip-hopu mógłby być, ale dam coś innego, kurwa. Który z tych cytatów Williama Shakespeare'a?
Jakie kurwa cytaty, kurwa, pojebało?
Kurwa, nie znam tego, O kurwa.
Kto to kurwa jest w ogóle? Kto to kurwa jest?
Ale trzeba wybrać jeden, czekaj. Drwi z blizn to nigdy nie doświadczył rany, miłość. Chłop smutny jakiś, kurwa, tam Wypisuję jakieś gówno w komputerze.
No.
Debil, to jest debil zwykły.
No żaden mi kurwa nie pasuje ten cytat.
No.
Daj to o idiocie, bo to fajnie brzmi, że idiotą ktoś jest.
A gdzie to jest napisane?
No, to.
Tu, życie to jest opowieść idioty.
Dwa nie naprawdę.
Pełna wrzasku i wściekłości, nic nieznacząca. No.
Tak, no bo to jest idiotą się jest, się wydzierasz na ludzi tylko i nic nie robisz.
Ja nie rozumiem, kurwa. W której epoce najbardziej chciałbyś żyć? Ja w żadnej.
Prehistoria, kurwa.
Tam za kamieniami każdego.
Z którego <laughs> z podanych przedmiotów byłeś najlepszy? Plastyka.
Plastyki. Ja lubiłem rysować tam kutasy wszędzie. Ta, spoko plastyka jest.
Plastyka. No. Inteligencja przestrzenno-wizualna.
Co to jest? Co to jest?
Dobra, kurwa, to ile masz lat?
No.
To każdy ma... Aha, 18+, no.
O!
Jesteśmy pełnoletni widzowie.
Ta.
Kurwa, 12-18 tu większość ankietowanych.
<laughs> Ale obrazek tam, jaki obrazek ten pierwszy.
A chuj, kurwa, dzieci 0-11 lat sprawdzają, czy alkoholikami są, kurwa, jak oni nawet czasu nie mieli, żeby alkoholikiem zostać.
Mi się pożygało.
Kiedykolwiek próbowałeś alkoholu? <laughs> No.
Nie, ja nigdy w życiu, nigdy w życiu.
No,
Pa, 78% tak, a tam dzieci same odpowiadają.
no mi się zdarzyło.
Jak często obecnie sięgasz po alkohol?
<laughs> Codziennie.
Codziennie. Gdzie jest codziennie?
Często, często.
Często.
Albo więcej też.
Czy zdarzyło ci się pić alkohol pod presją otoczenia? Nie, bo ja kurwa sam z siebie piję.
Nie, ja zawsze sam chciałem, no, sam
Nie.
Sam z siebie zawsze piję.
chciałem.
Jak oceniasz świadomość młodzieży na temat skutków picia alkoholu? No bardzo wysoka, bo wiedzą, że jest spoko, alkohol to piją.
No.
Czy uważasz, że alkohol jest łatwo dostępny dla młodzieży? Tak, bo ja nie
Tak.
Tak, tak, no.
miałem problemów, jak młodzieżą byłem. Czy jesteś agresywny po alkoholu?
Tak, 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 tak.
<laughs> Ja nie jestem agresywny po alkoholu, jestem...
Tak. Ja tak, ja bym z kamieniami bym ludzi
<laughs>
Ja to
zabijał tylko.
No, ja bym shotguna.
agresywny jestem bez alkoholu.
Ja bym każdego tak z shotguna.
Kurwa, ja mam na odwrót, że ja po alkoholu jestem spokojny, a bez alkoholu jestem agresywny.
Kuźwa.
Jak nie piję.
Ja to bym kamieniami ludzi zabijał tylko.
Ja w każdym stanie bym z shotguna tylko.
Dobra, kurwa, bez alkoholu i po alkoholu. W jakich sytuacjach najczęściej
No.
W każdej.
spotykasz się <laughs> codziennie? Bo inne.
Ile się da łowić, to łowić, żeby latać.
Inne, tak? W jakich sytuacjach?
Tak, inne chyba, no.
Inne, kurwa, po prostu, nie trzeba okazji.
No.
Aha, i co? I jeszcze, i co? I tu nie powiedzą nas? Co to jest?
Może druga część jest tego.
No czekaj.
Nie.
Z nami kilka razy w tygodniu. Czy umiesz mówić? Nie, nie odmawiam. Czy następnego dnia po piciu masz kaca?
Nie, nigdy.
Nie. Czy potrafisz przerwać picie po jednym kieliszku?
Nie, nie.
Nie. <laughs> No wiadomo, że nie, kurwa.
<laughs>
Czy wobec sytuacji problemowych topisz smutko? A nie mam sytuacji problemowych.
Nie, nie mam czego.
Nie, ja mam dobre życie. Czy na imprezach umiesz dobrze się bawić bez alkoholu?
<laughs>
No, nie poszedłem na imprezę bez alkoholu.
Nie.
Czy po wypiciu alkoholu jesteś agresywny? Ja mam to, że jestem spokojny.
Ja też spokojny jestem, tylko że ja fajnie tam po alkoholu ludzi tam dręczyć i z kamieniami bić.
No to nie potrafię tego ocenić. W jakim towarzystwie pijesz? Sam.
Sam.
Jesteś alkoholikiem. Tak! Hurra!
<laughs>
Wygraliśmy quiz!
Hurra!
Hurra!
Wygraliśmy!
Hurra!
Pierwszy quiz, który się udał.
Hurra! Hurra, udało się, widzowie, jesteśmy alkoholikami.
Kurwa.